Chciałam, żeby ten kwiatek zasłonił mój syf w kuchni. O, tak jest idealnie. Pojutrze lecę do Tajlandii. Muszę się spakować. Muszę dopiąć wszystko na ostatni guzik. To jest wyprawa na drugi koniec świata. Będę lecieć dwanaście godzin, co jest bardzo dużo. Dodatkowo lecę na prawie trzy tygodnie i nie mogę zabrać <laughs> bagażu rejestrowanego. Także spakujemy się w to. A i jeszcze jedna rzecz. Razem z plecakiem i z walizką jestem w stanie razem, łącznie, wziąć siedem kilo max. Tu mam przygotowany mój airport fit. Ja zrobię, zrobię taką trans, tranzyk, transition, czekajcie. Jak to się uda. Wow! Wow! Widzicie, co jest na mojej czapce napisane? Po co mi kaszkiet na tym, na lotnisku? W T F. Takich przydatnych rzeczy, które kupiłam. Chusteczki do demakijażu. Stwierdziłam, że nie biorę żadnego płynu do demakijażu, ani wacików też chyba nie chcę brać. Albo kupię na miejscu, albo będę właśnie pożytkować się tym. To jest chyba najważniejsze, co kupiliśmy. Waga do walizek. Jeśli nie macie wagi w domu, bo ja z jakiegoś powodu nie mam, a mieszkam tutaj już osiem miesięcy. Action za kilka złotych, kilkanaście. I kupiliśmy pudełeczka jeszcze, bo weźmiemy na pewno krem do opalania. Też fajne, bo to od razu jest jakby z tą torebką, do której musisz spakować wszystkie kosmetyki, jeśli bierzesz bagaż podręczny ze sobą z kosmetykami tam. Pokażę Wam spodnie, które kupiłam w lumpeksie. Ja jestem taką lumpiarą, może nie taką jak niektórzy. Nie kupuję tego, żeby to sprzedawać. Kupuję to, żeby mieć masę ubrań i później sobie z nich wybierać i u, to by idealnie pasowało do tego, to do tego, ta stylówka z tym, to ma potencjał, to ma potencjał, to ma potencjał. I kupuję cały lumpeks kupuję. I mam później to tu. Widzicie, jaki to jest syf? Bo mam w głowie tyle pomysłów, że nie mogę się powstrzymać od kupienia tej sukienki za dziesięć złotych. Później są problemy. Te spodnie na przykład. Ja wiem, widzicie je i sobie myślicie pewnie, Wiktoria, mamy bardzo dużo pytań, Wiktoria. Są takie właśnie tajskie. O, mogłabym je nosić tak. Te spodnie są genialne i są takie luźne i będą właśnie idealne na jakiś spacer. Ta bluzka pasuje może nawet jeszcze bardziej, nie? I jak ja mam nie kupować rzeczy w lumpeksie, nie? sto. Wracając tak szczerze, szczerze wam powiem. Jak kilka dni temu wyjeżdżałam z mojego domu rodzinnego, myślałam, że postradam zmysły. Myślałam, że zwymiotuję w samochodzie, jak jechałam na pociąg do Warszawy. Myślałam, że po prostu nie wytrzymam ze stresu. Bardzo byłam spięta, bałam się, że czegoś zapomniałam ważnego, że się nie uda wszystko, że...
<laughs> Wiem, że pewnie w Tajlandii znalazłabym podobne spodnie i mogłabym kupić sobie je jako pamiątka, ale ja nie mogłam się po prostu oprzeć. Poza tym ja bardzo lubię być przygotowana. Jakbym miała wziąć pustą walizkę i kupić wszystko tam, to bym była bardzo spięta, bo lubię swoje ubrania. Starałam się wybierać rzeczy, które bardzo mało zajmują miejsca w walizce i głównie są materiałowe i można je zwinąć w ruloniki. Tak orientacyjnie wam powiem, może też ktoś wyjeżdża gdzieś daleko. siedemnaście dni. Mam w planach wziąć cztery sukienki, spodnie długie, dwie pary, jedną parę krótkich spodenek i dużo topów. No i jeszcze takie spodnie sportowe, spodenki jakby dwie pary. Dużo czy mało?
Witam, tutaj Wiktoria z przyszłości. Odpowiedź na to pytanie jest dosyć oczywista. Za mało. Po tygodniu wyjazdu byliśmy zmuszeni zrobić pranie, a potem to w sumie chodziło się w śmierdzących ubraniach. Buziaki!
To jest jedyny ręcznik, jaki biorę. Będę liczyć na ręczniki hotelowe po prostu. Wezmę jeszcze pewnie mały do twarzy, bo mam taką fobię. <laughs> Nienawidzę przykładać do twarzy niczego obcego. Nie położę twarzy na hotelowej poduszce. Czasem zdarza mi się zasnąć, po prostu zawsze mam takie obawy przed tym, że jakieś kurde zarazki mi wsiąkną i mnie wysypie wszędzie. Muszę podłożyć na przykład swoją koszulkę i spać na swojej koszulce albo swój ręcznik. Kiedyś nawet nie używałam ręczników hotelowych i nie spałam pod e, kołdrami hotelowymi, bo ich dotyk po prostu mnie obrzydzał. Nie wiem, o co chodzi. Ja wiem, że to jest wszystko prane, nie? Mam aparat! Gdzie jest flash? Hello? To mój chłopak. Będę pokazywać to później moim dzieciom i patrzcie, to ze starych lat są zdjęcia. Telefonem? Telefonem to nie jest to samo. Czajcie, że w tej paczce zmieściły się dwie pary spodenek sportowych, dwie pary staników sportowych, cztery topy. Biorę więcej stroi kąpielowych niż, niż potrzebuję, bo boję się, że coś się zepsuje, zrobi się dziura na tyłku, się porwie cały, więc biorę zapasowe. Jeden biorę zwykły czarny, jeden mam w takim kolorze, bardzo mi się podoba i ma taką gwiazdkę. Ten kolor będzie wyglądał idealnie na tle tej wody. I Widzicie to? Bo ja to widzę swoimi oczami. No i kupiłam też sobie taki zielony. Zdaje mi się, że będę miała całkiem sporo miejsca wolnego, aż jestem pod wrażeniem, że to mówię.
Tutaj Wiktoria z przyszłości. Dla waszej informacji, podczas powrotu na ostatnich lotach moja walizka przekraczała limit tajlandzki o trzy cztery kilogramy. Pozdrawiam.
Kadr jest po prostu świetny. Widać cały syf w moim mieszkaniu. Minęły trzy godziny, a ja praktycznie nie zrobiłam nic. Pakuję leki, bo nie wiem, o co chodzi i nie wiem, czy w Tajlandii oni przypadkiem nie będą chcieli oryginalnych opakowań leków i nie wiem, czy mnie nie skasują za dealerstwo. Ja się czuję, jakbym była dziesięciolatką, która poszła na studia i siedzi i nie wie, co się dzieje wokół i próbuje coś udawać, że wie, o co chodzi. To jest moja druga podróż bez rodziców. Rzucam się na głęboką wodę. To jest, powiem wam, wzruszające. Świat jest taki wielki i jest tyle miejsc do zobaczenia i tyle pięknych po prostu krajobrazów. Człowiek w swoim życiu zobaczy tylko tak niewiele i że my nie mamy większej ilości czasu i większych zasobów, żeby to wszystko pozwiedzać i żeby wszędzie się znaleźć. Denerwuje mnie to też, że mamy jedno życie tylko.
Niektórzy wierzą, że mamy więcej, tak? Ale jeśli mamy jedno życie tylko i mamy załóżmy siedemdziesiąt lat, nie? Życia, to my możemy sobie wybrać tak ograniczoną liczbę rzeczy, które możemy zrobić w tym życiu. Zrobiłam sobie rzęsy, widzowie. Ogólnie. Ogólnie zrobiłam sobie rzęsy. Tu będę miała moje kosmetyki do makijażu. Taki tip, jak jedziecie na jakąś fajną wycieczkę, na jakieś fajne wakacje, które chcecie zapamiętać, albo macie jakiś dzień, inny zapach. Inny specjalny zapach, psikacie się i później nigdy się już tym zapachem nie psikacie. Albo psikacie tylko jak chcecie o nim sobie przypomnieć. Nie jest to jakiś najlepszy zapach, mam ładniejsze, ale też go lubię, a ten akurat mi się z niczym jeszcze nie kojarzy, bo mam inne perfumy i one kojarzą mi się tylko z randkowaniem z moim chłopakiem na początku, bo psikałam się nimi, żeby mu się przypodobać, jak zaczynaliśmy ze sobą chodzić. Widziałam nawet e, TikToka, że laska kupiła specjalne perfumy na swój dzień ślubu i psikała się nimi tylko podczas ślubu i tyle. Całą noc i ten dzień przed i dzień po. I później to jej się kojarzyło tylko ze ślubem, co też jest ciekawe, czyli można tak też robić. Zapomniałam spakować biżuterii, a ja bardzo lubię wziąć biżuterii troszkę na wakacje. Problem jest taki, ta walizka waży już sześć przecinek dwa kilo. Mój limit to dziesięć kilo razem z plecakiem, ale w Polsce. A mamy jeszcze loty między Tajlandią i między różnymi miastami w Tajlandii i tam mój limit
To siedem kilo.
Więc to jest bardzo mało, siedem kilogramów. Bo walizka już waży ponad sześć, a plecak załóżmy, że będzie ważył ponad kilogram, no to już mi się coś nie zgadza, okej. Guys, ja jakby mam, jak wygląda moje stoisko z biżuterią, nie? To nawet nie, tego się nawet nie da nazwać stoiskiem z biżuterią. Tu są jakieś, tu ćwiczyłam malowanie tipsów. Jakby nie wiem, co to jest, guys. Teraz to zobaczyliście. Nie mogę już udawać, że jestem clean girl aesthetic. Mm-mm. Kupiłam sobie taką słodką bransoletkę w Grecji. To może ją wezmę. Tam też sobie kupię coś. <laughs>